Witamy Was serdecznie z tej strony SuperMafiaUrsus.
Hello!
Hello wszystkim! Jestem właśnie u Bodzia,
A ja jestem tu.
a Bodzio jest tam, <laughs> a ja jestem tu. Co robisz? Przy kichaczu coś.
No tu. Nie, zakładałem ten baniol.
No.
Bo miałem go zdjęty, myślałem, że jest z ołowiu, nie? Ale to byś musiała iść pod dół tu, tak?
O, pod dół.
Tu, pod ten baniol. Korek był gdzieś tu, spustowy.
Pod dół to będzie ciężko, Bodzio, ja bym musiała tu leżeć, nic nie widzę.
Tu, tu ten korek.
O, nie wiem, nie wiem.
Nie? Korek musi być spustowy od wody skondensowanej na dole, nie? I jak go wyjąłem?
Co nagrałam, to nie wiem.
No, no, dobra.
<laughs> Mniejsza z tym. No.
No, chodzi o zbiornik, nie?
Tak.
I nie wiem, czy tu było spuszczane, czy nie, bo z sześć siedem litrów wody wyleciało, nie?
O kurczę.
Ale to już dawno miałem go wyjęte i na dworzu, na osi położone na słońcu, żeby odparował, nie?
No.
Teraz będę sprawdzał, czy jest yy, kichacz w porządku, bo to mnie się tu zdaje, że nie.
Aha.
Tam mam przewód, ten jest przykręcony, co idzie do zaworu na przyczepy, a tu od przyczep jest odkręcony, bo jest pniaczek akurat i miałem go tam też odkręcone, nie? I tu mam zaślepione, żeby powietrze nie uciekało, teraz zmierzę, na ile kicha, nie? Takim czymś, o. To jest stary kominek od bezdętkówki. Mam kilka takich różnej średnicy sobie porobione, nie? I teraz sobie będę dawał. Już powinien dawno kichnąć.
No, on nie kicha.
Znaczy, no jeszcze mu doładujemy, nie? Może jeszcze raz sprężarkę trzeba będzie. Teraz spuszczę, nigdzie nie ucieka, słychać.
Mhm.
Spuszczę i sprężarka się włączy. Bo chcę mieć dychę tu, żeby było wiadomo, ile jest.
To jak nabiję, to teraz muszę wyłączyć, nie? Bo będzie klekotała sprężarka.
Nie, ona się zaraz wyłączy i będę po cichu, bo ja muszę słyszeć.
No ja wiem. Gdzie to mówisz, że masz zaślepione?
Tu. Tam jest podkładka taka pełna, plastikowa i tu nypel wkręcony po prostu taki, nie?
A, tam. Mhm.
Żeby było widać. O, jadę dalej.
Jak wystrzeli, to po nas.
O. Kichnął. Teraz popuszczę to.
Nie kichną. To jest popsuty, wychodzi na to, tak?
Zobaczę, czy kichnie, czy będzie zawalony wodą, zgnite w środku.
Mhm. Aha.
Czy będzie kichał? Powoli będę popuszczał, czy kichnie i będzie sapał.
Zaczyna sapać.
O, już, już powinien. Jest do wymiany.
Do wymiany.
Jeszcze sobie teraz tam, zobaczę, co zrobi. Gdzie?
Do wymiany.
Dobra, sprężarkę wyłączę, żeby się nam nie, wyłą- nie włączyła.
No, bo się może zaraz włączyć, tak. I będzie...
To jest taki prosty test, nie?
I będzie, wiesz...
Ja to rozbebeszałem kiedyś, ale i tak tego nie można zregenerować, bo tam jest pognite gumka, sprężyny, takie rzeczy, nie?
Huk.
Te stożki i, i nie robię tego. No i tu było, mówię, sześć siedem litrów na sto procent wody. To trzeba spuszczać, nie? I to się cały układ psuje od tego. No a tu może na tym, bo tu to nie cofa się, bo on ma zawór zwrotny, nie? Do kichacza, ale jak od olejacza nie, z odolejacza nie spuszczamy tej wody skondensowanej, nie?
Mhm.
Z olejem, to, to, to się za, nie wiadomo jeszcze w jakim stanie odolejacz będzie, nie? Ale to jest pryszcz, to, to się wymieni. On, on w ogóle inaczej stał, nie? Bo jak to było ten, to jeszcze bardziej pod kątem.
On był przekręcony.
Ja tu mam inną podkładkę już wywalone, tu była aluminiowa i też sapało, nie? Ale teraz on jest dobrze ustawiony. Muszę dać jeszcze jedną tą z tego tworzywa, żeby na pionowo, ale nie będę już teraz dokręcał, tego nie mam mocno do...
Podkładkę. Bo i tak musisz wymienić.
Nie, to muszę wywalić i tu, tu inne kolanko musi być, nie? Z takim, z taką przeciwnakrętką. Wygląda to podobnie do tego, ale to nie wiem, czy to jest. Ja bym musiał, czy to działa w ogóle. Czy to jest nypel tu wkarowany? Nie, tu jest nakrętka. I to mam mieć taką samą, nie?
Mhm.
I tu taka sama czerwona podkładka przychodzi tu. Zobaczę może tam środek, bo to nie wiem jak te trzy P miały, bo jeszcze nie miałem, żeby był walnięty ten kichacz, nie? Może tam jest w środku jakaś podkładka dana, ale wątpię, nie?
Ty, a może on jest w środku jakoś, by trzeba było go wyczyścić albo coś? Nie da rady.
Nie da rady, nie.
Aha.
To już jest, ja go zobaczę jeszcze, nie?
No.
Ale już, już się zapowiada, że nie, nie? I, i tak to jest. Tam teraz dokręcę tą drugą opaskę, nie? Tu odkręciłem, o, ile tu jest, tu nie będzie widać. Ile tu było przesunięte, nie?
No to widać jest.
To tardzanie.
Mhm.
On był, on był tak, nie?
Tam głębiej.
Mhm.
Wywalony. A teraz jeszcze mam to siedzenie zrobione. To możesz pokazać?
A, już masz. Oj, to idę zobaczyć.
No bo wczoraj byłaś u lekarza, nie było kiedy, nie?
No, tak.
No, tu.
Do końca żeś zrobił, jak mnie nie było.
Tu musiałem, to, to było do...
A ty już masz ten położony, pokrowiec nowy.
No, to, to było srebrne, by może było w miarę, nie? Ale tam dalej jest, było trzaśnięte ta podstawa, ten grzebień, nie? I pospawałem też to dałem. I było, to jest od ciągnika, a to jest od kombajnu. Było odwrotnie grzebień tam, nie?
Mhm.
A tu były ograniczniki, żeby nie wypchnąć do tyłu. To te obcięłem, a, a tam z tyłu przyspawałem. Po prostu to...
Siedzonko, wszystko masz pod spodem, to co było wypierdziane, tak zrobione.
No, to to z tyłu będzie lepiej widać.
Ale tu już trochę też już.
Tu, tu jest na całym dole blacha, nie?
Tu już trochę też pokazuję. No.
Wywalone, nie?
Idziemy do tyłu.
No. Tu jest na całym dole blacha, bo... Tu jest ta strona, co była całkiem zgnita, ten róg, nie? No aż do przodu. Tu jest widać jeszcze ślady, ale to nie jest samochód, nie?
No.
Tu.
Mhm.
No i...
Masz zrobione, no.
No, tu jest kunow. O, zostawiony, nie?
No.
Tu, tu było, tu było też, ale na dole, nie? Ta blacha środkiem do tego wklęśnięcia, to, do tego przetłoczenia, to idzie aż dotąd, nie?
No super zrobione. Bodzio, wiesz?
Bo to z, kil, z kilku, nie?
Super zrobiłeś.
Jest blach.
Pomalowałeś ładnie.
No. No nie było, nie mam szarej, ale w dupie, to, to, to tak jest też kontrast, nie?
Dobra, wyłącz mi to, bo tu mi machasz tym światłem, nie wiadomo gdzie.
I to zrobiłem sobie wczoraj. No znaczy się było nagrywane, ale tu mam pos, pos, posmarowane, nie?
Mhm.
Ten cały gwint lekko idzie, a ja jeszcze wkładam tu taką miedzianą podkładkę, żeby lżej się kręciło, żeby ten plastyk nie kleszczył, nie?
Mhm.
Między tą, to pokrętło, a to jest podkładka pod wtryski od trzy P na przykład, o. I to idzie, o. Zobacz, czy idzie lekko, czy ja tylko tak mówię, bo...
No idzie.
No, a tak to, to ciężko się.
Mhm.
I to nie chodziło za dobrze, ja to chcę składać, a, a rolki na tej, na tej misce, tu na tym siedzeniu, za szerokie były, nie? Kleszczyły. I może dlatego tam popękało, bo nie amortyzowało. Ja jeszcze wejdę na to, tu od tyłu zobaczysz, jak to się buja teraz.
No właśnie. Tak.
Bo to nie, nie amortyzowało, kleszczyło po prostu bokami, nie?
Siadaj.
Za długie rolki były. O.
Ule. O Jezu.
Drążek spadł chyba. Nie, tarczę wypchnąłem.
Co tam żeś zrobił? Zobacz.
O.
Poskaczesz jak na koniu, to wiesz.
No.
<laughs> Co tam żeś porobił? <laughs> Spadło tam. Drążek spadł. Bo był na krześle, wiesz?
No.
No. Kręcasz to jednak? Teraz już?
No, no po co to ma być?
No tak, bo i tak ma być do wymiany.
Będę to będę jeszcze rozbierał, ale tu, tu ja już widzę, co to tu jest w tym otworze. Sama rdza, same farfocle normalnie.
Ktoś... Zapomniałem jaki... Um, uważaj, bo czasem może być dużo ciśnienia. A nie, to już jest spuszczone tu.
Już dosyć szło, ale może jeszcze trochę iść.
No.
O!
No.
Jednak poszło.
Nie działa ten dziadku.
<laughs> Ale bomba.
No mówiłem, uważaj, nie?
No, ale ty gdzieś poleciało jeszcze.
Co?
Ja tylko wziąłem tak kamerę, <laughs> tak mówię.
No, nic nie poleciało.
Nie?
Nie.
To to.
Podkładka nie jest przetłoczona, to
<laughs> Ale jaja. Bomba u Bodzia.
nie może to być, bo, bo może komuś jajca urwać.
Wybuchła. Bo chciałam właśnie mówić, bo to jest niebezpieczne, nie?
No. No.
No.
Trzeba to wymienić. Nie? Bo jak się robi w transporcie na przykład, albo co?
Ała, czy kurde. Ty to tak jakby tam gaz się ten?
Nie, powietrze tak robi, nie?
Powietrze tak się zrobiło, ale jakby nie?
No. No tak, tak wygląda paliwo, jak wtryskiwacz walnie, nie? Taka mgła jest.
Aha.
Na, prób, na testerze, na próbniku to wygląda, że rozpyla, nie? A tak i dostanie cuk, powietrze jest sprężone, jest gorące, nie?
No. Puh, no ale dało. Ty, ale koty aż się wystraszyła, że nie wiedziały, gdzie co się robi.
No.
No.
Albo kot, jak koń jakby się wystraszył, nie?
Oj, koń by się wystraszył. Ojej.
Jedzie. Przyjechał z sawanny rolnik, ale to dawniej było, nie? Już miał przepisane, emerytowany. I się go jego sąsiad pyta, i co tam było na sawannie, nie?
Mhm. Usiądź sobie może, bo coś, bo ty już tak stoisz, no.
Nie, no, no widziałem na sawannie antylopę, nie? No i jak wygląda? No mówi, podobnie jak koń, nie? Tylko szybciej biega. No i co jeszcze tam było? No, o, zebrę jeszcze widziałem, nie? Mówi. Widziałem zebrę. I, i jak ten sąsiad się pyta? Jak ona wygląda? Podobnie jak koń, tylko w paski, nie? I co, jak to, to wszystko, co żeś widział? Nie, jeszcze żem widział yy, krokodyla, nie? No i jak on wygląda? Tak prawdę mówiąc, to nie wiem, bo do konia nie był podobny, nie?
<laughs> Wszystko, wszystko jak koń. To. <laughs> No. Co tam? Aha, prostujesz troszkę.
No, bo takie powyginane, tak, tak pół idealnie zrobię, ale no.
Co idzie, to wyprostować.
Bo to, co tam jeszcze mogło wisieć, nie? To mnie tu wkurza, nie wiem, co ja tutaj z tym zrobię. Chyba...
Bodzia to wszystko wkurza, wiecie co? Takie te...
Nie, chyba jak spadnie Mariuszowi, to dopiero się to zrobi, bo po co to...
No chyba tak. Już nie będziesz tego, no.
No.
Tu pozaginane, to jak się po rogach gdzieś przy, przy betonie jakimś cofa, rusza i...
No gdzieś tam się nieraz zajdzie coś, nie?
No.
Taka sytuacja.
Tu było, tu było masakrycznie powiem. Tam jedna strona, nie?
Jeszcze na tyłach też jest. Na, na tylnych, na tylnych.
No to tam później będę, bo tam muszę gumowce używać, młotki, nie?
Aha.
No.
No.
Po co pieniądze wywalać? Patrzyłem, czy, czy była drożność, tutaj przeszedł smar, nie?
Nie ma co. Aha, tutaj, bo smalowałeś.
Ale jeszcze nie mam całego, bo będę tu teraz robił ten wspornik, nie?
Smarowałeś tam.
Oś.
A, oś będziesz robił.
No.
No tak, bo już skupiona, nie?
No nie, sworzeń i tuleja, nie?
Mhm.
A tu nie trzeba, nie?
Tu nie? Tu jest dobrze.
Nie.
No to dobrze.
Ja już mówiłem? Nie.
Dalej idź trochę, to ja wejdę, bo wieje tutaj.
Ktoś, czy, czy mówiłem, bo ktoś się, żebym pokazał, jak się sprzęgło robi. Jak będzie silnik, reguluję. Będzie silnik społowiony, będzie to będzie film nagrany z, z, z regulacji sprzęgła.
No to będziemy nagrywać wtedy.
Zapomniałem tego nika, nie? Wczoraj czytałem, ktoś tam pisał. A, a drugi widz pisał, że założył wspomaganie z napędu od rozrządu, napęd od rozrządu pompy hydraulicznej wspomagania i, i mu cieknie na wale zemering. I co teraz mówi? To może być płyta ta płyta. Pokrywa rozrządu może być wadliwa, gdzieś jakaś tandeta zrobiona przez jakiegoś pseudorzemeślnika, nie? Albo na wschodzie, w komunizmie gdzieś tam, nie? Na Dalekim Wschodzie i ja bym to radził osadzić zemering na tej płycie, pompę wyjąć, wszystko odkręcić tu z boku, bo ona od, z tej strony od sprężarki idzie ten napęd.
Mhm.
Najczęściej, nie? Może jest jakaś inna, nie wiem. I tą pompę też odkręcić, osadzić zemering, włożyć na wał i koło, koło pasowe wału założyć i zobaczyć, jak, czy są otwory się zgrywają. Bo jak, jak się nie zgrywają, to to naciągniesz, możesz pięć zemeringów wymieniać.
Ze, ze sobą.
Może być taka przyczyna, może być źle, ale to by już musiało być ostro z osi podtoczenie pod zemering, żeby on ciekł, nie? To jest gum, tworzywo takie, że to się tyle nadciągnie, ale prawdopodobnie puścić to normalnie, koło pasowe założyć na silnik, zemering z pokrywą i ustawić mniej więcej, jak to ma stać ta pokrywa i patrzeć, czy, czy otwory się zgadzają, nie? Jak jest możliwość, to rozwiercić.
Te otwory, jak, jakby to była przyczyna, nie? No bo co inne nie może być, no bo ja. Jak ciek, nie ciekło na odrzutniku, to, to, to nie może cieknąć na tym, ale to jest pokrywa inna, to jest dorabiane, nie? Nie wiadomo, kto to robił, może jakiś pseudoproducent, nie? Biznesmen taki jakiś, nie wiadomo jakiego pokroju, nie? Albo mówię, na Dalekim Wschodzie, to tam idzie wszystko masakra, nie? O, no.
Aby było, na sztukę.
I to, to sprawdź, jak będzie możliwość rozwiercenia otworów, bo to musi samo być i śrubki wkładasz i bez żadnego naciągania, nie? Minimalnie naciągniesz, już będzie ciekło. I różnie, to tam niektórzy, ja pamiętam kiedyś, już mówiłem chyba na początku dziewięćdziesiątych lat, do przetrząsacza zgrabiarki tej gwiazdowej siódemki druty kupiłem. Normalnie były cięte na przecinarce do, do drutu i, i z tego wygięte. Pojechałem na łąkę, ja tam nie patrzyłem, czy się rozgina, czy nie. A to się wszystko zagięło, nie? Nieraz jest w zestawie te śruby są z podkładkami, ale srebrnymi, to lepiej stare zostawić. To ta się jeszcze nadaje, ma uskok. Będzie widać? Czy mnie łapy mnie latają, zobacz.
Dobrze, nic.
To lepiej stare zostawić niż, niż nowe, a wtedy na nowych, tym bardziej tych, tu jest też dobra. Tym bardziej.
Odjeżdżają, byli widzowie.
Aha.
Mhm. No tak, aha, no to, <laughs> to nie wiesz, że odjeżdżają.
<laughs> I ten. I przy dokręcaniu trzeba uważać, jak, jak rozpuści.
Jeszcze tam, jeszcze tam z Michałem sobie trochę gadają i jadą.
No. Na, na chama dokręcone jest. Musi być mocno, nie? Jak ona się rozjeżdża, to wywalamy ta nowa podkładka, nie?
Mhm. Chciałam nagrać widzów, no ale też nie chcą. No.
Nie no.
Nie wszyscy są, wiecie. Wiecie, o co chodzi.
Nie, nie radzi za kozę, nie?
Przyjadą do Bodzia, się cieszą, tak.
Oho.
Trzyma.
W osi rdza.
Mhm.
Będę musiał to zjechać i z góry walić.
Jadą, jadą chłopcy.
Jadą goście, jadą koło mego domu. Do mnie nie przyjadą, bo ja tu nie mieszkam.
No.
Gargul, podejdź do płota. A na co? Podejdź, jak ja podchodzę. No podszedł i co? Szkoda! Już twój brat Jaśku raz mnie mordował. A teraz ty się do mordowania bierzesz, a? Biorę się i będę się brał, bo ty, Kargul, na świętość nie zważasz. Ty, Kaźmierz, czep się lepiej swojej baby!
Kargul to wróg najgorszy ze wszystkich.
Wróg? A wróg. Ale swój, mój, nasz. Na własnej krwi wyhodowany. Kargule tu są.
To już czwarta wojna w moim życiu, w tym dwie światowe.
Ty się nie bo. Jest jeszcze u mnie dwa granaty w świątecznym ubraniu. Uch ty konusie pie!
Masz, bierz.
Oj, mamo.
No, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
Puść, mówię, bo tu czyjaś głowa spadnie! Ty, Pawlak, od nowa nie zaczynaj, bo my już raz zaczęli. Koniec. Między nie ma. Nie ma.
To już było, nie? <laughs> Kiedyś.
Tak, pojechali.
Dobra, tu muszę przemyśleć coś. To będzie na...
Dzięki za odwiedziny, chłopaki, nie? Chociaż to.
Ja, no, dzięki.
No.
Na razie. Na razie zamkniemy. Jeszcze może coś skończymy może. Bo ja tu muszę przemyśleć, nie wiem, czy grzał nie będę tutaj.
Nie, to lepiej chyba podgrzać, to wtedy...
No. Eee. Bez grzania.
Wybiłeś.
Tak. Sama rdza jest w osi.
Poszło.
Tam. To trzymało. Dobrze, że trzyma w osi, nie lata, nie?
No, z jednej strony to ja, nie?
Takim tutaj. To jest takie coś, nie?
Trochę się nawaliłeś tutaj. Tak wygląda stare, a nowe było na poprzednim filmiku, które będzie dzisiaj tutaj założone. I co teraz będziesz podnosił to z powrotem, czy to
Nie, teraz...
tak?
Teraz będę to podnosił z powrotem, tylko żeby mnie nie spadło.
Ustaw deskę pod tym, żeby nie odjechało.
Widać, jak trzymało. Tam z tyłu ta rdza się ciągnęła. Jak jechało, nie? O, tak jest wyrobiony. Będzie widać?
Jest, widać.
Z przodu całkowicie, nie? Ale najważniejsze, że te trzymają ciasno. Tuleje, zaraz ich wy-, wywalę tu. I tu, że jest ciasno, bo tak by musiało iść do, do regeneracji osi, nie?
W międzyczasie to już Bodzio wyciągnął, ja jeszcze byłam w domu. Co tam czyścisz ten smar?
No w międzyczasie, ale to trochę ubyło teraz.
Tak, do tego czasu.
Znowu.
Żeśmy sobie pogadali z widzami. Się cieszą, bo już zapowiadali, zabo, zapowiadani byli, już chwilę się zapowiadali, nie?
No.
A wiadomo, zawsze coś. A dzisiaj przy sobocie to przyjechali.
Muszę wziąć trochę benzyny, żeby to nie było śliskie, nie?
Aha, to idziesz po benzynę, to ja się zaraz rozłączę. Wyczyści, widzicie, żeby to było ładnie wszystko czyściutkie. Tu stare są. O, stare. Powyciągał Bodzio. Nie wiem, czy wybił, czy... No na pewno, bo ręką przecież nie wyciągnie, nie?
Czasami, żeby początkowego luzu nie złapało, nie?
Mm.
Wtedy wspornik regenerować to. A Mariusz ma szczęście do wsporników. No dwadzieścia osiem to już tam jest inna budowa. To trze-, trzeba by było zregenerować trochę. Dobra, to na bok. Nie, to tu. Tamto.
Tak więc żegnamy się z wami.
Żegnamy się. Bye bye, na razie.
Do następnego vloga z Bodziem.
No.
Pa, pa. Goodbye, goodbye, goodbye.
Goodbye, my love, goodbye. Demis Roussos. <laughs> No.
Tak.
Cześć.
Moja, moja mama go uwielbiała.
No i jeszcze co uwielbia? Jantarkę i Abbę.
Tak.
No.
Pa, pa.
Cześć.